Numer 20 to planowanie. Redukcja zaczyna się w Twojej głowie. Określ cel, a to pomoże Ci obrać odpowiednią drogę. Numer 19 to aktywność fizyczna. Jest nieoceniona w redukcji. Oczywiście możesz zrzucić kilogramy bez aktywności fizycznej, polegając na samej diecie, ale to właśnie aktywność fizyczna pomoże uformować Twoją sylwetkę i doda jeszcze więcej możliwości spożywania kalorii. Dobrze jest zacząć od aktywności, którą lubisz, aby nie popaść zbyt szybko w zniechęcenie. Numer 18 to jakość jedzenia. Choć kalorie są bazą do zredukowania kilogramów, do czego jeszcze przejdziemy w tym odliczaniu, to jakość jedzenia pomoże Ci dobrze jakościowo zredukować Twoje kilogramy, a przy tym podnieść poziom Twojego zdrowia. Numer 17 to suplementacja. I tutaj warto zadbać o badania, żeby sprawdzić, czy czegoś konkretnego nam nie brakuje. Natomiast warto przede wszystkim zadbać o takie pierwiastki jak magnez czy żelazo. Oczywiście dobrze jest też monitorować ich stan. Numer 16, skoro mieliśmy suplementy, to odżywki. I tutaj nie trzeba brać całej tablicy Mendelejewa. Dobrze jest na początek zastanowić się nad elektrolitami czy kreatyną w formie monohydratu, a dla smaku, żeby zamiast normalnych słodyczy dorzucić sobie jakieś dobre białko. Numer 15 to zróżnicowana aktywność fizyczna. Dzisiaj o treningach już trochę było, ale chodzi o to, że w miarę jak będziesz zwiększał bądź będziesz zwiększała, będziecie bardziej intensywnie trenować, zwiększać częstotliwość swoich treningów, dobrze jest dorzucać inne formy, żeby rozwijać się też w innych gałęziach sportu. Dlaczego? Dlatego, że być może one Wam się spodobają, a poza tym będziecie mogli trenować różne grupy mięśniowe. Numer 14 to zadbanie o odpowiednią ilość białka. I choć mówiliśmy już o odżywkach, to tutaj chodzi o zadbanie z pokarmu. Dlaczego to ważne? Ponieważ dostarczenie odpowiedniej ilości białka po prostu na dłużej Cię nasyci, a podczas redukcji pomoże ustabilizować Twoje mięśnie, a nawet je budować. Numer 13 to wydawanie swoich pieniędzy. Ale w jaki sposób? Bardzo prosto. Zakup karnetu, zakup smartwatch bądź zakup jakiegoś stroju treningowego. To wszystko pomoże Ci wtedy, kiedy na przykład będziesz czuł albo czuła niechęć do treningów i zakłuje Cię, że przecież wydaliście na to trochę pieniędzy. To taka dodatkowa motywacja. Numer 12 to prowadzenie notatnika ze swoimi osiągnięciami. Nie chodzi o to, żebyś trenował bądź trenowała dla osiągnięć. Chodzi o to, żeby trenować dla własnej radości i lepszego samopoczucia. Ale jeżeli będziecie stawiali przed sobą rekordy, które chcecie pobić, to pomoże Wam robić postępy jeszcze lepiej. Oczywiście pamiętajcie, wszystko z głową. Numer 11 to technika wykonywanych ćwiczeń. Dobrze jest na początku skupić się na technice, a nie na ciężarze czy szybkości w wykonywanych przez Was treningach. Dlaczego? Dlatego, że właśnie skupienie się na technice pomoże robić odpowiednie postępy, a przy tym uniknąć ryzyka kontuzji. Druga dziesiątka jest już do Was w drodze, ponieważ również ją nagrałem, ale chciałem, żeby to wideo miało szybszy format, bardziej zwięzły, z przekazem, który trafi do Was od razu. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie proszę lajka oraz komentarz, a najlepiej zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie pominąć kolejnych materiałów.